Manifestacji miłości. Jedynym powodem, dla którego nie przejawia się ta wersja rzeczywistości, której chcesz, jest to, że ty nie zadecydowałaś o tym. Czekasz na zbawienie. Myślisz, że zamanifestujesz to sama, mimo tego, że robisz to już od kilku miesięcy, kilku lat. Nie jest to dla ciebie ważne, bo gdyby to było dla ciebie ważne, już dawno dołączyłabyś do moich przestrzeni, w którym ja pomagam dziewczynom. Uwaga, 3 miesiące od manifestowania SP po 30 latach. 3 miesiące. Ale pamiętaj o tym, manifestacji musisz nauczyć się na całe życie, bo dopóty, dopóki ty nie będziesz utrzymywała tego, czego chcesz, to nadal będą wahania w twojej rzeczywistości. Więc jeżeli ty jesteś gotowa na to, aby zamanifestować miłość, zamanifestować życie pragnień, swoją kobietą moc wreszcie obudzić, żeby się czuć tak jak ja, mieszkać w Dubaju tak jak ja, żeby mieć zajebiste, fantastyczne życie marzeń, upewnij się, że mnie obserwujesz, wejdź sobie na mój profil. Na moim profilu na TikToku jest link do mojej grupy, bo tam dostaniesz dostęp do bezpłatnego eventu mocy, gdzie Ci rozpisałam, co to jest ta energia kobieca, jakie są te wzorce, które Cię blokują i będziesz mogła z nich wreszcie wyjść.